Tor piąty, reprezentant naszego klubu Kamil Poulin z życiówką na trzysta metrów na hali trzydzieści sześć sześćdziesiąt trzy. Jest to życiówka z ubiegłego sezonu, również nabiegana tutaj na hali w Toruniu.
Oui, français, attention.
Ba- bardzo, bardzo dobry i pewny start. Jest odważnie. I zaczynają ostatnie kółko. Wolno jest. Słyszeliśmy okrzyk bojowy naszego trenera.
Ale...
Wolno jest. Ale leci teraz. Dawaj, Pula! Ależ biegnie. Będzie dobrze. Chujowo będzie. Ależ tam jest walka.
Na liczniku trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć czas pierwszego.
Bariera trzydziestu pięciu sekund niestety nie została złamana, lecz jesteśmy pozytywnie nastawieni przed następnym biegiem.
Jest.
Wracamy do studia w Warszawie.